No to testujemy piwo karlovacko retro. Piwo niepasteryzowane. Spróbujmy. Dobra pianka. Delikatne. Trochę wodniste. Hmm. Przejdzie, aczkolwiek w porównaniu ze zwykłym Ożujsko, czy porównaniem do karlovacko zwykłego, karlovacko zwykłe jest bardziej emocjonalne, sentymentalne, esencyjne. To jest takie rozwodnione troszeczkę, jakbym tak, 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 takie poczucie mam. Wyczucie. Ożujsko jest lepsze. Muszę przyznać, że jestem zawiedziony tym piwem. Oprócz gęstej piany, która faktycznie jest, nic, nic szczególnego w nim nie ma. Smutek. Naprawdę karlovacko retro. Nie polecam. Ale wypić trzeba. To jest naprawdę źle wydane siedem kun. Plus butelka, czyli jedna kuna. jeden trzydzieści chyba. Nie. Jeszcze raz nie. Oto jedna z trzech plaż Starigradu. Rajska plaża numer dwa. Rajska plaża numer trzy hotelu Ar... Arkada albo Armanda. Tak to wygląda. Jak widać betonowa. Idealna plaża. Nie no dobra, powiedzmy sobie, że tam z tyłu na samym końcu jest nasza plaża numer trzy. A tam daleko w tych drzewach my tam sobie urzędujemy. O tam. Doku- dokładnie tam. O. Widzisz? Na pewno widzisz. No dobra, oto nasza główna plaża, gdzie urzędujemy. Bliziutko. Tak oto ona wygląda. A tam, nie wiem czy widać to. Nie, to nie ten budynek, ale następny domek, tam gdzieś tam się w oddali wyłonia, wyłania. Tam nocujemy.
Zobaczcie, jak pięknie. Także pokażę wam, gdzie mieszkamy. Tam jest plaża, a tutaj są opuszczone budynki. I tutaj za tym domkiem po prawo mamy nasz nocleg. Dzisiaj też tu będziemy nocować. Przyjemnie i spokojnie. Raczej nikt tutaj się nie kręci. A tutaj tą torbę. Nie chcę się jej dźwigać, naprawdę. Bo zaraz idziemy do portu w Starym Gradzie. Stawiam tutaj tę torbę. Tutaj Witold też już zostawił. Sprawdźmy, czy jest. Czy nie uciekła. Jest. To moja też tutaj zostaje. Zostawione. Jeszcze za dnia pokażę wam nasz nocleg. Figi troszeczkę przywiędły. Widocznie sucho tutaj wyjątkowo. Nasz nocleg w tym miejscu. Także fajna miejscowa, co? I zapach fig. Naprawdę ładnie pachną.
To jest, moi, moi drodzy, seter irlandzki.
Seter irlandzki.
Prześliczne psy. Mhm.
No ładny, przyznaję.
Prześliczne psy. Tylko ten jest stareńki już, on już siwieje.
Hmm.
Ale jest ten, trzyma się jeszcze, tak?
Trzyma się.
No, żółty żółty.
Tak? Powiedz coś. Daj głos.
Nie, no ja nie powiem.
Nie powiedz, zmęczony. I jakby to powiedzieć, troszeczkę się chmurzy przed nami. Pogoda się zrywa, wiaterek się zrywa. Zobaczymy, zobaczymy, czy to będzie pierwsza burza w Chorwacji. Yeah, yeah, yeah! Uhu! A my akurat idziemy na drugą plażę, no i co zrobić? Jeszcze zimne piwo mamy. Ale to moment się zmieniło. O, także taką dziewczynę bym chciał, tam jak z tyłu jest. O i tak, poproszę. Popatrzmy tutaj wszystko, zobaczcie. Nie no, zrywa się ten wiaterek, zrywa się. Kolejne pytanie dla was, do was, drogie, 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 drogie panie. Cóż to za kwiaty?
Cóż to za roślina? Ale ten kolor morza, kolor fal, kolor przyrody, jaka nas otacza. Tutaj wpływa mimo wszystko optymistycznie na nas wszystkich, na ciebie i na mnie, bo tak musi być. Zobaczcie, łódeczki tam daleko już płyną do portu. No, chmurki idą. Będzie burza? A może nie będzie, zaraz się przekonamy. Szmaragdowy kolor wody. Lowciam cię. Umiesz liczyć? Licz na siebie. Udało się. Tak, udało się. Nieubłaganie kończy się tutejsza wyprawa dzisiejsza. Nie tylko dzisiejsza. Wyprawa chorwacka. Jesteśmy jeszcze w Starym Gradzie. Zobaczcie, jaki piękny zachód słońca zaraz będzie. Dobra, można ślady po samolotach zobaczyć, jakie są fajne. Popatrzcie. No, ładnie woda się mieni. Co możemy powiedzieć? Drogo? Drogo? Drogo.